Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do wideorecenzji na portalu Zegarki i Pasja. Dzisiejszym bohaterem jest zegarek Rado. Rado ze swoim modelem Captain Cook wpisuje się w modę związaną z powrotami do dawnych, odnoszących sukcesy modeli. Wykorzystywanie modeli archiwalnych jest teraz na topie. No i bardzo dobrze, bo moim zdaniem zegarki sprzed pięćdziesięciu sześćdziesięciu lat często były wyjątkowo urodziwe. A to właśnie modele bestsellerowe z tamtych czasów, czyli te najpiękniejsze, są zazwyczaj wykorzystywane do tych spektakularnych powrotów. Rado Captain Cook w kolejnym współczesnym wcieleniu to świetny zegarek nurkowy w stylistyce retro. I trzeba dodać, że oferowany w bardzo wielu różnych odmianach, w tym także związanych z różnymi rozmiarami. Od zegarków naprawdę sporych, ceramicznych, tytanowych, po zegarki o średnicy jedynie trzydzieści siedem milimetrów. Z okazji czterdziestolecia współpracy ze światem tenisa, tym razem Rado prezentuje Captain Cook X Tennis Limited Edition. Zegarek nurkowy, ale stworzony dla upamiętnienia debiutu firmy Rado w roli sponsora na Swiss Open w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Model ten jest, jak zdradza nazwa, limitowany. Dostępnych jest tylko tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć egzemplarzy. Kopertę z polerowanej stali nierdzewnej, w tym wypadku o średnicy trzydziestu dziewięciu milimetrów, zestawiono z obrotowym pierścieniem z tego samego materiału oraz wkładką tego pierścienia z kołowo szczotkowanej ceramiki plazmowej, na której wygrawerowano cyfry, znaczniki oraz typowy dla zegarków nurkowych trójkącik na godzinie dwunastej pokryty białą powłoką superluminowa. Tutaj dodam jeszcze, że grubość tego zegarka to około dwanaście milimetrów, natomiast wysokość od ucha do ucha to jedynie czterdzieści pięć milimetrów. A wspomniana atrakcyjna luneta z ząbkowaną krawędzią okala wyraźnie wypukłe szafirowe szkło wyposażone w powłokę antyrefleksyjną z obu stron. To ma minima-, minimalizować refleksy, no ale biorąc pod uwagę filmowanie czy robienie zdjęć temu zegarkowi, to naprawdę jest to wyzwanie, ponieważ kształt tutaj naprawdę <laughs> robi swoje. Jeżeli chodzi o tarczę, To ma ona kolor rutenu przechodzący w biel na środku. Podkreśla to taką, można powiedzieć, wyrafinowaną sportową estetykę. Tu też trzeba wspomnieć, że tarcza jest wypukła, współgrając ze stylem retro, no i oczywiście doskonale współgrając z tym szkiełkiem wypukłym, które z racji kształtu bardzo mocno przypomina dawniej stosowane szkła z tworzywa sztucznego. To także jest podkreślenie stylistyki retro. Wskazówki mają bardzo charakterystyczny kształt. Szczególnie ta godzinowa z tym dużym trójkącikiem na końcu. Wskazówki i indeksy w kolorze rodu zostały również, tak jak ten trójkącik, pokryte masą luminescencyjną superluminowa w białym kolorze. To zapewnia odpowiedni kontrast, czyli dobrą czytelność w dzień, no i oczywiście z racji wydajności tej masy także w ciemności. Indeksy są prostokątne, poza tym na sześć, dziewięć i dwanaście, które mają kształt trapezów. Na godzinie trzeciej indeks zastąpiło okienko datownika z datą nadrukowaną czerwonym lakierem. Charakterystyczna obrotowa kotwica na godzinie dwunastej na takiej rubinowej tarczce dopełnia całości. Jest charakterystycznym elementem zegarków z automatycznym naciągiem marki Rado. Tą tarczę pod szkłem okala okrąg w kolorze rutenu, a na nim umieszczone są takie drobne kreseczki będące podziałką minutową, a także żółte punkty z powłoki superluminowa przy godzinach trzy, sześć, osiem i dwanaście. Symbolizują one kluczowe momenty w tenisie. piętnasty, trzydziesty i czterdziesty gem. No a kolor oczywiście odnosi się do koloru piłeczki tenisowej. Również wskazówka sekundowa została na swoim grocie pokryta taką wyrazistą żółtą masą luminescencyjną. To taki jakby akcent zwiększający czytelność i pokazujący, że zegarek pracuje, ponieważ ten żółta końcówka no jest jakby naj, najbardziej wyraźnie poruszającym się elementem na tarczy. Koperta jest dość delikatna, jej wymiary przekazałem Wam, natomiast wygląda naprawdę dość delikatnie, szczególnie biorąc pod uwagę, że mm, ta koperta zapewnia wodoszczelność aż do trzydziestu barów, czyli do trzystu metrów, jak przystało na rasowy zegarek nurkowy. Dzięki temu jest on przystosowany do naprawdę trudnych warunków. Sercem tego zegarka jest mechanizm z naciągiem automatycznym, jak już wspominałem, to Rado R siedemset sześćdziesiąt trzy.
Stworzony z myślą o niezawodności, o dokładnych wskazaniach, no i oczywiście o długiej pracy, co jest jego charakterystyczną cechą. Mechanizm ten jest użytkowany na dwudziestu pięciu kamieniach i regulowany w pięciu pozycjach, co gwarantuje naprawdę precyzyjną pracę w różnych warunkach. Posiada on antymagnetyczną sprężynę włosową Nivachron, no i tą wspomnianą rezerwę chodu na poziomie osiemdziesięciu godzin, co pozwala komfortowo odwo- odłożyć ten zegarek na przykład na cały weekend, a w poniedziałek założyć wciąż pracujący na rękę. Jeżeli chodzi o ten zegarek i jego wygląd, to całość tego takiego sportowo-eleganckiego wyglądu dopełnia bransoleta. To bransoleta o drobnych ogniwach, które są polerowane i skrajnych ogniwach, które wyszczotkowano. Wygląda, przyznajcie, całkiem elegancko. Tą bransoletę uzupełnia zapięcie. Zapięcie jest również bardzo atrakcyjne. Na jego widocznej części widzimy takie delikatne jakby prążkowanie, użebrowanie i wyraźnie wypukłe logo firmy. Bardzo atrakcyjnie moim zdaniem to wygląda i także jest elementem podkreślającym ten vintage'owy charakter całego zegarka. Do tego modelu dołączono trzy wymienne paski tekstylne typu NATO, które widzicie tutaj: pomarańczowy, niebieski i zielony. Paski są wykonane naprawdę bardzo porządnie, dziurki zabezpieczone, szlufki są stalowe wysokiej jakości i bardzo eleganckie, klasyczne zapięcia z pinem, tak jakby uzupełniają całość. Tu warto też dodać, że tak bransoleta, jak i dołączone do pasków teleskopy mają system Easy Clip, pozwalający na szybkie, beznarzędziowe zmienienie właśnie paska na bransoletę i zmienienie tym samym charakteru tego zegarka. No i podsumowując, to naprawdę całkiem niezła kompilacja, można powiedzieć. Mamy do czynienia ze sportowym zegarkiem o stylistyce retro, o bardzo dużych możliwościach z racji wodoszczelności, yy, która przystaje do naprawdę zaawansowanego zegarka nurkowego. Yy, mamy tutaj antymagnetyczną sprężynę yy, i do tego bardzo modny, niewielki rozmiar, dość delikatny wygląd. Yy, stylistyka jest yy, poza tym, że retro, również bardzo atrakcyjna, a sam zegarek poświęcony jest coraz bardziej popularnej w Polsce dyscyplinie sportu, czyli tenisowi. Mamy tutaj naprawdę więc bardzo wiele ciekawych cech składających się w całość. W całość, którą wyceniono na kwotę trzynaście tysięcy osiemset złotych. Może to i dość sporo, ale biorąc pod uwagę jakość wykonania, no, którą oczekujemy od Rado na dość wysokim poziomie, Do tego atrakcyjny wygląd, dobry, sprawdzony mechanizm z długą rezerwą chodu, trzy bardzo fajne paski plus wysokiej jakości bransoleta, to już ta kwota trzynaście tysięcy osiemset złotych nie wydaje się być specjalnie wygórowaną. Ja bardzo Wam dziękuję za uwagę. No i jak zawsze zapraszam do naszej tradycyjnej recenzji, która jest e, zamieszczona na portalu Zegarki i Pasja. A ja w międzyczasie pokażę, jak zegarek wygląda na moim nadgarstku.